Sallust, rzymski wódz, był przyciśnięty przez sytuację i musiał się pozbyć nazbyt dużej ilości niewolników, na placu bitwy, na miejscu, sprzedawał ich za równowartość obecnych mniej więcej dwóch złotych od sztuki. Tylu ich miał. Mógł sobie na to pozwolić. Co my tam mamy? Ach, harcownicy zaczęli. Dobrze. To do historii wrócimy za chwilę. Na razie widzimy typową taktykę zmiękczania szeregów. Duże rzymskie tarcze chroniły przed takimi atakami. I idzie linia. Idzie szereg. Idzie szereg. E, nie ma kawalerii, ale zdaje się, że właśnie widzę, że część Celtów przeszła na stronę Rzymian. Tak się czasem zdarzało. Czasem pozwalano sobie na przekopywanie wrogów na terenie bitwy, no i, i poszło. I to Państwo widzicie. Wielka, olbrzymia masa rzymska zatrzymała się. To ciekawe. Jakieś bitwy, jakieś, jakieś sytuacje zupełnie nie mające sensu w taktyce rzymskiej. Proszę zobaczyć. Skrzydła się wahają, centrum wygrywa. Centrum rozstrzyga bitwę. Barbarzyńcy próbują uporządkować jakoś szyki. No widzę, że jednak nie zawierzają Wotanowi, nikt się nie rzuca z okrzykiem bojowym na Rzymian, nikt nie stara się ich swoim indywidualnym bohaterstwem pokonać. Zdaje się, że przejmują taktykę Rzymu, ustawiają się, szykują się. No i chyba zmiana stron, teraz Rzym prawdopodobnie będzie atakował pod górę. Proszę zobaczyć, jak chronione są znaki legionowe. Zawsze z tyłu i zawsze ktoś, ktoś koło nich. Utrata znaków była największą hańbą, tak jak obecnie utrata sztandaru. Ochrona znaku była świętym obowiązkiem każdego legionisty. Także zarówno Signifer, jak i Vexillifer byli jednymi z najlepiej chronionych osób w legionie. Na skrzydle, jak Państwo widzicie, jednostki pomocnicze mają drobny kłopot. Zasadniczo Rzym niewiele dbał o jednostki pomocnicze, zawsze wysyłał je w najgorsze miejsca celem sprawdzenia przeciwnika, celem wysądowania gruntu, a jeżeli miały straty, trudno, za to im płacono. Nie przejmowano się swoimi sojusznikami na polu bitwy, co często później, później prowadziło do niesnasek i buntów, że choćby wspomnimy o wojnach batawskich. Batawowie byli plemieniem germańskim, wiernie wspomagającym Rzym, którzy w pewnym momencie poczuli się przez niego wyzyskani, wzniecili wojny.
Które były częścią historii Legionu dwudziestego pierwszego. Zdaje się, że aktualnie zwycięskiego w tej potyczce. Zdaje się, że jest, właśnie trwa selekcja więźniów. I zwycięstwo Roma Victrix, brawo dla Rzymu!